-2. Zimno. Będzie trzeba się ciepło ubrać. Szosa czeka. Nic. Trzeba dopić kawę i strzała, nie? Dzisiaj 126 km, a może i więcej. Bo tam będę omijał jedną w domu. Jadę. Zamarznięta Holandia. Do ciepłego, suchego miejsca. Jakieś 80 km. Zobaczymy, ile mi zejdzie na pokonanie tego odcinka. Na głowie kask Areo. To po to, to tylko dlatego, żeby nie było mi zimno w głowę. On mniej wentyluje, także mniej zimnego powietrza do głowy będzie się dostawało. Okulary, no bo w oczach też, w oczy też będzie zimno potem. Żeby nie zamarznąć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trochę jestem przyziemiony, ale trzeba jechać dalej, nie?
Jest zimno. Kamera trochę chyba przymarzła. Także chyba będzie trzeba ją odpiąć i schować. <laughs> Bo piesek cały zamarzł. Mi coś chyba tu też przymarzło. Mgła. I zimno. Ja mam 23 kilometr. W Brakel, to chyba się Brakel nazywa. Przepłynę na drugą stronę. Ale piesek zamarzł. No właśnie ciekawa sytuacja, bateria krzyczy low, low. Nie wiem jaki jest powód tego, ale chyba wiem, ostatni upadek. Trzeba było wykupić bilet na prom. Teraz jestem na promie. O, nie wiem czy widać. Tam płynie barka w mgle.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed. And I had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I tried. And his laugh was just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire.
Przejeżdżał, nie przepływał. I jeszcze później mamy lek. I się dobijamy.
Ale komuś się spieszy. No ale spoko. Ja przepuszczę wszystkie auta. Jestem w Leerdam.
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed.
Zimno. Ale daję radę.
And I had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind.
Już zaczynają te stópki zimno się robić. Te neoprofeny od Rosa już nie dają rady.
I've tried, and his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like.
Oh yeah.
And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied.
Zimno.
'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like.
Długo już tu stoi. Na felgach.
But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger
Jakby mi ktoś coś takiego dał, przygarnąłby. O, linki porwane. Jestem ciekaw, co boli kamera. Zimno? Czy po ostatnim upadku? Nie wiem. Wyłączy się? Stanąłem sobie przy takiej tandemie. No i zaczęła mi się kamera wyłączać. Dziwnie resetować po 20 sekundach. I mówiła, że jest bateria pusta. No ale teraz idzie, idzie i się nic nie dzieje. No ale patrząc na to, jak wygląda moja broda, jak wyglądają różne te rzeczy tutaj. Tutaj wychodzi <laughs> wszędzie mróz. Czyli po prostu kamera zamarzła, nie? Most na Lek. Nieuwegein? A tam jest Wejna? A zawsze przekręcam te nazwy. Ale tam jest Utrecht. Tam jest Utrecht, tam. Widzicie, tam za tamtą. Choć kamera zamarza, spróbuję coś nagrać z Montfort. Jestem nad kanałem. <clears throat> Teraz zmierzam do mostu, który Maciej na swoim kanale ciągle opowiada, że jest zamknięty. Google też ćwierkają, że jest tymczasowo zamknięty. Jak zobaczyć co i jak. Tu mam jakiś ładny kościółek.
Szkoda, że po drugiej stronie. O, jest kładka, mógłbym tam jechać. Nie dzisiaj ten cel. O właśnie. Muszę tu przejechać. Bo tam jest ten most, który jest. Woda. Bo teraz to nic nie widać. Oglądając filmiki, to pamiętałem, że przejeżdżali przez
Hej, hej Mariusz.
Hejka.
Dzięki, że do nas wpadłeś.
Ja też dziękuję, że miałem taką możliwość.
Tak się rozgadaliśmy, było tak naprawdę super miło, że zapomnieliśmy wyjąć kamery i cokolwiek nagrać. No ale takie jest właśnie życie, że jak jest fajna rozmowa, to inne tematy schodzą gdzieś na dalszy tor.
No właśnie, miło się gadało te 4 godziny przy kawie, herbacie, dobrym chlebie. To było to.
Także było nam bardzo miło Cię poznać. Mam nadzieję, że to nie nasze pierwsze wspólne spotkanie.
No, a może kiedyś jeszcze na jakąś wycieczkę pojedziemy czy coś takiego i wtedy nagrasz coś.
Dokładnie, coś wspólnie nagramy na Twój kanał, na nasz kanał. A my bardzo serdecznie chcemy Ci podziękować też za koszulki. Jak widzisz, tutaj założyliśmy, będziemy...
Tak.
O, proszę bardzo. Rower w NL. Kto nie zna, no to proszę bardzo. To jest taka grupa założona przez Mariusza, przez Ciebie Mariusz na Facebooku, ale to pewnie Twoi widzowie dobrze wiedzą. My oczywiście też postaramy się zrobić kiedyś jakiś materiał, ale to dobrze, żebyśmy się jeszcze raz widzieli i puścimy go na nasz kanał wtedy.
Tak.
Także co? Do zobaczenia i wszystkiego dobrego na święta i na nowy rok.
Też życzę wszystkiego najlepszego dla całej rodziny i dla Was w szczególności. Dla małej Isy życzę wszystkiego najlepszego z okazji świąt i nowego roku i więcej mocy w przyszłym roku. Widzimy się na drodze na 100%.
Pa!
Pa.